Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mam dzisiaj Wam do pokazania takie oto perełki. To jest L'Oreal Colorista Hair Makeup w kolorze lilachair. Kupiłam 3 opakowania, bo były one chyba po złotówce albo po 2 złota w sekcji Rossmanna, gdzie są po prostu przecenione produkty, bo mają krótki termin albo bo po prostu jest wyprzedaż z jakiegoś innego, nieznanego mi powodu. Kupiłam je dosyć dawno temu, minęło trochę czasu, od kiedy je mam, ale po prostu nie mogłam się zabrać do nagrania tego filmu, dlatego zrobimy to sobie dzisiaj. Jeżeli chodzi o to, co Rossmann ma do powiedzenia na temat tego produktu, to ma to być
Łagodna żelowa formuła z pigmentami makijażowymi, łatwa w nakładaniu, bez konieczności użycia rękawiczek, zmywa się po pierwszym myciu włosów, 20 trendy odcieni i po 10 odcieni dedykowanych brunetkom i blondynkom.
ten kolor lilachair jest dedykowany blondynkom. Nie wiem, ile mi brakuje do bycia blondynką, ale powiedzmy, że nie jestem aż tak <laughs> daleko od tego. No, oczywiście na moich włosach ten kolor wyjdzie inaczej niż na blondzie, ale jestem bardzo ciekawa, czy to po prostu pokryje moje rozjaśniane włosy tonerowane na taki fiolet. Jestem mega ciekawa, co z tego wyjdzie i mam nadzieję po prostu zbliżyć tą część moich włosów do tej części moich włosów i zobaczymy, jak to wyjdzie, więc...
Jeżeli chodzi o instrukcję. Punkt pierwszy. Nanieś niedużą kroplę produktu na cienkie pasmo włosów.
Dobra, to chyba lecimy z tym. No dobra. Powiedzieli, że mogę nie używać rękawiczek, więc okej. Nałożyłam taką kroplę, mam nadzieję, że to jest nieduża kropla. I teraz mam to nanieść po prostu na włosy. Okej, to może zróbmy to tak. Coś się dzieje? Mam wrażenie, że to mi zniknęło z dłoni i w ogóle nic to nie dało, ale... Ej, no dobra, coś się zadziało. Okej, tutaj. Dobra, ogólnie mam to teraz nałożyć na włosy i potem to przeczesać, zanim wyschnie, więc powiedzmy, że zrobię to teraz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale mam wrażenie, że nawet te 3 tuby to mogło być trochę za mało na moje włosy. <laughs> Teraz na to patrzę. Skoro to jest przeznaczone dla blondynek, to na te moje brązowe włosy nawet nie będę próbować tego nakładać, bo zgaduję, że i tak to nie złapię. Może złapę za szczotkę, bo ten mój grzebień to może sobie nie poradzić. Halo, szczotka. Dobra. Na pewno moje włosy wydają się posklejane, ale chyba to w ogóle nie łapię. Tu mam w sumie najjaśniejsze włosy, więc najbardziej mam nadzieję, że to tutaj po prostu złapię. Ale to się strasznie klei, po prostu szczotka już mi się lepi, jakby była wysmarowana w jakimś syropie. To na pewno nie jest przyjemne, mam nadzieję, że mi to jakoś szczególnie nie zniszczy włosów. Ale nie powinno, tak mi się wydaje. Nałożę teraz trochę z tej strony, bo jak widzicie tutaj mam dosyć nieogarniętą sytuację, jeżeli chodzi o moje włosy. Nie wiem, z czego to wynika, ale tutaj są po prostu, wypłukały się na zielonkawy, blady odcień, dlatego...
Okej. Chyba nawet wyrównało mi to koloryt. Ale poczułam teraz alkohol. O matko. Nie, to mi wysuszy włosy. Umrę. O, co ja robię ze swoim życiem? Dobra, przeczesuję. Wydaje mi się, że już pokryłam większość włosów, na pewno tam, gdzie chciałam pokryć, to pokryłam, to znaczy nałożyłam produkt. Najbardziej mi zależało na tym, żeby na tej części włosów ten zielonkawy, bardzo blady odcień, żeby się bardziej zlał z moją resztą włosów. I myślę, że w miarę efekt został przeze mnie osiągnięty taki, jaki chciałam, bo wygląda to na pewno bardziej równo, ale te włosy po prostu pachną alkoholem, są strasznie takie sztywne, jakby się posklejały od tego produktu. Mam nadzieję, że to się nie utrzyma. Szczotka mi się klei po prostu, jakby była cała w miodzie albo w czymś innym <laughs> tego typu. No ale okej. Jestem zaskoczona tym, że wystarczyła mi taka jedna tubka na moje włosy. Nie nałożyłam tego jakoś dokładnie. Gdybym to nakładała to tak, jak nakładam normalnie tonery, w ogóle jakie ja mam dłonie. <laughs> Gdybym to nakładała tak, jak nakładam normalne tonery, to na pewno mi nie wystarczyłaby tylko jedna tubka. W jednej takiej tubce jest tylko 30 ml. Ale tylko na takie pomazanie po wierzchu, no to zaskakująco na moją długość włosów bez odrostu się udało. Pewnie się zastanawiacie, oczywiście macie link do tego produktu w opisie. On bez promocji kosztuje 28,99. W tym momencie w Rossmannie jest promocja na te hair make-upy za 14,49 można je już dostać. Ja bym tego nie kupiła za pełną cenę, kupiłam to tylko dlatego, że było na wyprzedaży po złotówce albo po 2 złote. No i to ma wystarczyć na jeden dzień, tak, czyli dla mnie to jest akurat wada. No ale pewnie dla niektórych może to być zaleta. Powoli te włosy zaczynają wysychać. Dalej instrukcje na stronie są takie.
Żeby wysuszyć włosy naturalnie lub suszarką, w przypadku włosów kręconych ugnieść bla bla bla.
No ale chyba nie ma potrzeby. Ja tu mam przygotowaną suszarkę, ale mam wrażenie, że te włosy mi tak naprawdę już teraz wyschły, więc ja je tak zostawię. No i co? No i tyle. Dokopałam się na stronie Rossmanna do składu tego produktu i słuchajcie, jest trochę niepokojący, bo na pierwszym miejscu jest woda, klasycznie, na drugim miejscu jest alkohol denaturowy i potem są dopiero pigmenty. To zdecydowanie przesusza włosy i to, że mam wrażenie, że teraz moje włosy są po prostu przesuszone, no to jest uzasadnione właśnie tym, że na drugim miejscu w składzie jest alkohol denaturowy, jest to bardzo wysoko i to na pewno nie jest zdrowe dla włosów, więc raczej z tego tytułu odradzałabym korzystanie z tego często, jakoś okazjonalnie, jasne, pewnie go for it, ale nie polecałabym tego używać jako codzienny taki Retusz na przykład takiego ubytku we włosach, jaki ja miałam. Także to był film taki w sumie bardziej dla zabawy, żeby zobaczyć, jak to działa, jak to się sprawdzi na włosach takich jak moje, czyli w podobnym kolorze ogólnie co ten produkt. Moje dłonie są poszkodowane, zaraz idę je umyć, a w tym czasie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zachęcam do obejrzenia innych moich vlogów, do zostawienia lajka, subskrypcji, wpadajcie na Instagrama. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie komentarz, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach i do zobaczenia w następnym. Cześć! Umyłam przed chwilą ręce, jak widzicie, moja dłoń jest lekko zaczerwieniona i to jest właśnie od tego produktu, także mimo że producent napisał, że można tego spokojnie używać bez rękawiczek, no to niestety, ale delikatnie jednak dłoń jest zabarwiona.